Witajcie w mojej czytelni, gdzie prezentuję autorskie powieści w odcinkach. Czujcie się tu jak u siebie. Zapaszcie sobie herbatę lub kawę. Usiądźcie wygodnie. Już za chwilę zaczynamy. Władczyni Tornad. Rozdział drugi. Widmo zagłady. Odcinek dziewiąty. Edilen, usłyszawszy czyjeś kroki, zbudziła się. Po chwili spojrzała na Adorę. Ta wciąż spała niczym dziecko. Nagle drzwi otworzyły się i do pomieszczenia wpadło znacznie intensywniejsze światło. Ktoś postawił świecznik na podłodze. Tą osobą był Ewan. Edilen, widząc go, cofnęła się pod ścianę. Witam waszą wysokość. Uśmiechnął się przebiegle. Ojciec cię przysłał? Tak. Mam opatrzyć rany. Słyszałem o waszym pojedynku. Chciałam stąd odejść w spokoju, ale on wszystko zaprzepaścił. Dziewczyna stwierdziła z irytacją. Podwiń rękaw, będzie trochę szczypać. Haj, co to za zielsko? Doskonale oczyszcza i goi rany. A tak przy okazji, kim jest ta twoja towarzyszka? To drobna oszustka i kiepska magiczka. Nie panuje nad swoim darem. Jakie uczucia do niej żywisz? Żadne. Czuję tylko pustkę. Ona nigdy nie stanie się moją przyjaciółką, bo zawsze będzie chodziło tylko o mój majątek albo, co gorsza, o ojca. Nienawidzę go i kocham zarazem. Najchętniej udusiłabym go, a potem wyła z rozpaczy. Co się ze mną dzieje? Czemu ci to mówię? Już dobrze, czasem człowiek potrzebuje się zwierzyć, a ty nie masz komu. Zaraz wszystko powtórzysz mojemu ojcu. Spojrzała na niego z nienawiścią. Spokojnie, wszystkiego nie powtórzę. Nie należy zdradzać całej prawdy. To bywa nierozważne. To powiedziawszy, spojrzał na niewielką ranę na ramieniu dziewczyny. Pięknie się goi. Na policzku też prawie nie będzie śladu. Rzekł, po czym odwrócił się i podszedł do śpiącej Adory. Witam tajemniczą nieznajomą, powiedział donośnym głosem. Dziewczyna, dopiero co przebudzona, otworzyła oczy. Przyniosłem coś dla ciebie, stwierdził i z kieszeni wyjął flakonik. Edilen spojrzała na niego podejrzliwie. Co ty kombinujesz? Ciii! Jak śmiesz mnie uciszać? Po ojcu jestem tu drugą najważniejszą osobą. Edilen rozgniewała się. Oczywiście, wasza wysokość. Ewan uśmiechnął się ironicznie i kontynuował. Zobacz, młoda damo, to syrop z listów gomiętki. Zapewniam cię, że smakuje wybornie. Rzekł i podał jej buteleczkę. Uśpisz mnie, a potem skrzywdzisz? Adora spytała z lękiem, ale silny aromat sprawił, że zaczęła obsesyjnie wpatrywać się w buteleczkę.
Zapewniam, że nie mam takich zamiarów. Ten syrop dodają do herbaty najwięksi możnowładcy. Nie jeden go u mnie zamawia, powiedział do dziewczyny. O, Maurycy już idzie. Kucharz przyniósł elegancki imbryk oraz filiżankę. Postaw, rzekł Ewan. Mężczyzna wziął imbryk, po czym nalał herbatę do filiżanki, do której dodał kilka kropli syropu, a następnie podał ją Adorze. Dzięki wyrazistej nucie foresyncji jest dobra, a wręcz szlachetna w smaku. Zapewniam, że sam pijam podobne specjały. Spróbuj, rzekł zachęcająco. Co ty, Ewanie, knujesz? Edilen nie wytrzymała. Nie zamierzam jej otruć ani skrzywdzić, więc po co te nerwy, wasza wysokość? A co zamierzasz? Bo chyba nie przyszedłeś pochwalić się, jaki dobry syrop z lisów komiętki zrobiłeś. Edilen podniosła głos. Ewan niemal od zawsze działał jej na nerwy. Zamierzam porozmawiać z twoją towarzyszką przy dobrym napoju, który tworząc miłą atmosferę podziała jak zachęta do pogawędki. Adora, już nieźle umęczona powstrzymywaniem się przed palącą pokusą, utkwiła tęskny wzrok w filiżance. Nie pij tego! Edilen nagle krzyknęła. Może jednak skosztuję. Czarodziejka pośpiesznie opróżniła filiżankę. Brawo, Edilen, bardzo mi wasza wysokość pomogła, Ewan stwierdził. Czy jesteście obie kochanicami? Nagle spytał Adorę. Ja? Sodomitką? Ależ skąd? Zależy ci na Edilen? Darzysz ją jakąkolwiek sympatią? Nie, gardzę takimi jak ona. Adora nagle stwierdziła. A co sądzisz o jej ojcu? Cesarz to najlepsza partia. A gdyby Edilen stanęła na drodze do waszego szczęścia? To bym się jej pozbyła. Może źle to brzmi, ale po tym, co przeszłam, zasługuję na wszystko, co najlepsze, za wszelką cenę. Masz rację, wszyscy walczą o szczęście, a ci, co nie walczą... Urwał i nagle spojrzał na Edilen. Ta zacisnęła pięści. Przestań, dosyć już tych pytań. Dziewczyna nie wytrzymała. Wynoś się stąd! Nie krzycz tyle. Za głośna jesteś. To tak wysoko urodzonej damie nie przystoi. Zabieraj się stąd, ty złośliwy sługusie mojego ojca. Precz! Edilen wrzasnęła. Oj, jakie brzydkie słowa panienka wypowiada. Rzekł niczym do małego dziecka. A ty możesz już wyjść. Odprowadzę cię do bramy, rzekł do Adory. Dziękuję, dziewczyna powiedziała, po czym pośpiesznie opuściła z nim celę, nawet przez chwilę nie spojrzawszy na Edilen. Adora i ogrodnik wyszli z zamku. Ewan nagle przywołał dwóch młodszych strażników. Odprowadźcie tę damę, tylko szybko wróćcie, to znaczy natychmiast. Czy to jest jasne? Tak jest, odpowiedzieli zgodnie.
Przy wejściu do cisowego labiryntu nagle wepchnęli dziewczynę do środka. Po dobroci czy nie? Jeden spytał. A po co po dobroci? Ciekawiej będzie nie po dobroci, stwierdził jego towarzysz. Odczepcie się, bo rzucę na was klątwę. Podnosząc się z ziemi, Adora krzyknęła i wycelowała w nich ręką. Mamy się bać? Dzieweczko, udajesz czarownicę? Jeden chciał podejść, ale kopnęła go w przyrodzenie i zaczęła uciekać. Drugi pobiegł za nią, ale Adorze udało się unieść siłą woli kamień i uderzyć nim w napastnika w głowę, ogłuszając go. Tak jest! Wiedziałam, że kiedyś wreszcie dam radę! Krzyknęła podekscytowana. Zdyszana pobiegła do bramy, ale tam już czekali na nią kolejni strażnicy. Ewan stał obok. Ty przebiegły i fałszywy draniu, udław się tym swoim eliksirem! Dziewczyna wrzasnęła rozżalona, czując, że jej koniec jest bliski. Wiedziała, że otoczona taką ilością strażników nie ma szans na ucieczkę. Najmocniej panienkę przepraszam. Rozkazałem im cię jedynie zabić. Szybko i bezboleśnie, a nie czynić ci jakąkolwiek dodatkową krzywdę, przy okazji wikłając w to moje ulubione dzieło, czyli cisowy labirynt, wyjaśnił zdegustowany. Ech, puśćcie ją. Ewan nagle machnął ręką. Nie taka była wola cesarza, ta gęś wie za dużo o jego córce, będzie siała plotki, zauważył Rosalin. Cesarz kazał mnie zabić? Adora spytała z żalem i niedowierzaniem. Tu nie chodzi o ciebie, nie odbieraj tego osobiście. On ma obsesję na punkcie wynoszenia informacji poza dwór. Ale kto ci uwierzy, biedaczko? I w czym ty niby masz nam zagrozić? A fruń sobie, muszko, idź stąd jak najdalej i nie wracaj już nigdy. Ewan nagle stwierdził. Precz, dzieweczko, znaj naszą dobroć, nie wszyscy jesteśmy potworami. Może chociaż i takie wiadomości komuś powtórzysz. Edward kiwnął ręką, by sobie poszła. Adora, ile sił w nogach, natychmiast pobiegła przed siebie. Edilen otworzyła oczy. Nad sobą miała wciąż ten sam kamienny sufit. Wilgotne i zatęchłe powietrze sprawiało, że chciała jak najszybciej uciec. Ogromne uczucie pustki i samotność doskwierały jej do tego stopnia, że nagle zaczęła tęsknić za Adorą, którą przecież w przypływie złości i pogardy uderzyła. Tamta wcale nie pozostała jej dłużna, doskonale wiedząc, że słowa także potrafią ranić. Jestem jak mój ojciec. Nienawidzę ludzi. Uważam, że trzeba ich tępić. Edilen mruknęła posępnie. Choćbym uciekała nie wiadomo dokąd, przed sobą się nie schowam. Zamknęła oczy, próbując wyobrazić sobie łąkę, na której ostatnio rozpalała ognisko. Zapach pieczonego zająca i bujnych traw oraz rozgwieżdżone niebo sprawiały, że czuła się tam jak w domu, chociaż oprócz Piotrusia nie miała nikogo.
W myślach, tańcząc pod gołym niebem, rozpędzała się i dla zabawy przeskakiwała ognisko, by po chwili rozkoszować się widokiem i zapachem pieczeni. Ale nagle usłyszała dźwięk kroków. Po chwili oślepiło ją światło pochodni. Cofnęła się do rogu celi. Czasem dobrze sobie zmienić miejsce pobytu na surowsze. Potem bardziej doceniasz to, co masz, prawda? Całe szczęście, że szachów tu nie przyniosłeś. Mogłem, ale marny z ciebie gracz. Nawet nie potrafisz zapamiętać, jaki ruch wykonują poszczególne figury. Stwierdził i usiadł obok. Bardzo mi przykro, strasznie. Gdzie jest Adora? Twoja towarzyszka? Zabrała swoją nagrodę i już sobie poszła. Ale jak masz rozpaczać po jej stracie, to może lepiej nad Mikelem się zlituj. Biedak już pięć lat stara się o twoją rękę i srogo cierpi z powodu odrzucenia. Ale pamiętaj, żaden mężczyzna nie będzie czekał w nieskończoność. Mikel ostatnio bywa rozkojarzony i nie bardzo uważa na to, co mówi. Niedawno wręcz wspomniał o córce generała Jeremia, zachwalał jej wyczucie stylu i gust. Cóż, pewnie czasem ją odwiedza w wiadomym celu. Ale co ty sobie myślałaś, że będzie czekał jak ten mnich? A tak przy okazji, wiesz, że... Ech, nie lubię lochów. Przypominają mi różne nie najlepsze historie. Dasz wiarę? Ale mniejsza o to. Tak czy owak, czas ukarze nas wszystkich bez wyjątku. Zabierze ze sobą nasze dobre i złe czyny. Tato, jakież to głębokie. Może zostań poetą. Edilen nie mogła powstrzymać się od złośliwości. Zupełnie nie z tym tu przyszedłem. Wracając do tematu, nie możesz tak lekceważyć Mikela. Biedak z żalu znalazł sobie jakąś panienkę na boku. Szczerze? Mało mnie to obchodzi, co i z kim Mikel robi. Tak czy owak, to ty jesteś dla niego najlepszą partią i z którąkolwiek by się nie spotykał, rzuci ją dla ciebie. Inaczej będzie miał ze mną do czynienia. Jest tego świadom. A wiesz dlaczego? Bo tak sobie go urobiłem. Liczy się tylko respekt. Zapamiętaj sobie. Idź ze swoimi śliskimi naukami gdzie indziej. Nie przerywaj mi. Poza tym Mikel jest zbyt słaby, ani grama w tym chłopaku buntu i władczości. Ale to dobrze. Jest idealnym materiałem na zięcia i na zaufanego człowieka. Ale jego zainteresowanie córką Jeremia, rzecz jasna, wzbudziło moją czujność. To może sam wyjdź za niego. No wiesz, najpierw ogłoś, że zmieniasz religię i ustanawiasz własny kościół i jego zasady. Licz się ze słowami, bo jak nie, to cię zdzielę za tą bezsensowną paplaninę.
Tak sobie czasem myślę, że Mikel mógłby być moim synem. Przynajmniej by mnie słuchał i szanował, a nie kąsał i zawodził na każdym kroku jak ty. Czemu ja mam taką niewdzięczną córkę? Czym sobie na to zasłużyłem? Przepraszam za to, że żyję. Nie odzywaj się, kiedy ja mówię. I mimo wszystko, nawet jeśli Mikel ma na boku Alwarinę, to nie potępiam go. Totalnie zagłodziłaś jego uczucia i wszelakie inne potrzeby. To twoja wina. Tak, wszystko moja wina. Moja bardzo wielka wina. <laughs> Edilen nagle wykrzyknęła, wybuchając niepohamowanym, nieadekwatnym do sytuacji śmiechem. Chichotała dłuższy czas, trzymając się za brzuch. Lotar przyglądał się jej ze zdziwieniem. Rozum postradałaś, czy jak? Może jednak jesteś za delikatna, by siedzieć w tym zamknięciu. Śmiejesz się jak obłąkana. W głosie Lotara dało się wyczuć irytację pomieszaną z obawą. Chciał coś jeszcze powiedzieć, ale nagle zauważył zmierzającego do celi Mikela. Strażnicy mi powiedzieli, że wasza wysokość rozmawia z córką w lochu.
Młody mężczyzna, zaglądając przez kraty, dokończył niepewnie.
Koniec odcinka dziewiątego. Dziękuję za wysłuchanie i zapraszam na kontynuację. Aby nie przegapić nowych odcinków, zachęcam do zasubskrybowania. Do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się.